BUDIMEX rośnie od października w ciszy i spokoju, a jak powszechnie wiadomo, pieniądz lubi ciszę. Na wykresie waloru widać jednak, że kurs zbliża się do swoich historycznych poziomów, które mogą dokonać zmiany warty i to podaż przynajmniej na jakiś czas przejmie stery na notowaniach spółki. Gdzie zatem są te poziomy i jak może wyglądać potencjalna korekta? O tym i o innych elementach obrazu wykresowego w tej właśnie analizie. Witam bardzo gorąco wszystkich w kolejnej analizie. Po ostatnim CCC troszkę dzisiaj spokojniejszy walor, choć też duży, bo przecież bierzemy się za budowlanego molocha, którym jest BUDIMEX. No może moloch, ale jednak na przestrzeni lat mógł dać sporo zarobić. Także tym, którzy spokojnie sobie położyli w taką spółkę pieniądze, no to te zwroty byłyby całkiem niezłe. A to najbardziej pokaże nam właśnie wykres miesięczny Budimexu, na którym widać, że jeszcze nawet tutaj po covidzie, gdy ruszała spółka, no to to były poziomy 100-150 zł, a więc tak naprawdę 5-6-krotność mogliśmy tutaj uzyskać przez te 5-6 lat. Nie jest to może jakiś wynik powalający, ale jednak jak na taką spółkę, gdzie duże kapitały można położyć, nie jest tak źle. A nawet bym powiedział, że całkiem dobrze. Co widać na wykresie miesięcznym? No oprócz tego, że tak jak wspomniałem, są te wzrosty, widać ten trend wzrostowy. Widzimy też, że notowania w ostatnim czasie pokonały ten niższy szczyt, który się utworzył jakiś czas temu na wykresie, czyli mieliśmy 800 plus, że tak powiem, tutaj w maju 24 roku, później był stosunkowo mocny zjazd, odbicie, odreagowanie takie naturalne, no i właśnie szczyt niższy w rejonie 680 zł wyhamowały te zwyżki i znów przeszedł kurs notowania, przeszły do korekty. Co jest pozytywne? No właśnie głównie pozytywem jest to, że zostały wybite te poziomy 680. Znajdujemy się teraz właśnie w rejonie oporów tych historycznych. To na pewno jest to problem, powiedzmy, w takiej przestrzeni krótkiego, średniego terminu. Nazwałbym to bardziej średnim terminem, że możemy się teraz spodziewać jakiejś korekty stąd, czy też zahamowania jakiegoś boczniaka. Natomiast samo wyjście znowu w te rejony to zawsze otwiera taką nadzieję, furtkę na to, że to mogą być za jakiś czas pobijane znów te przestrzenie i może być wyjście na nową falę, która bardzo możliwe, że będzie chciała się kierować w stronę okrągłego tysiaka. Także to jest tak w perspektywie miesięcy bardziej należałoby to rozpatrywać taki scenariusz, choć oczywiście no, rynek Nieraz nas zaskakiwał, a gdybyśmy sobie zobaczyli na pobijanie szczytów wcześniejszych, zobaczcie, no to ten szczyt, który był przy 288, gdy zbliżały się notowania, to zobaczcie, nie było tak naprawdę jakiegoś większego zastoju. To jest wykres oczywiście miesięczny, ale zobaczcie, że te poziomy zostały wybite właściwie z miejsca, nie było hamowania, no i zatrzymały się, jak to były rejony 280 oporu, to tutaj były 350, więc taki ruch się wykonał. Później oczywiście była korekta, która niespodziewanie no nie zatrzymała się, ona się próbowała zatrzymać na tym wsparciu, o, w tym momencie, ale zobaczcie, później było wybicie dołem, no i tutaj zupełnie spokojnie można było pokład opuścić po prostu i patrzeć, co się dalej w kolejnych miesiącach będzie działo. Ale tego teraz nie analizujemy. Analizujemy same wybicia, co może się zdarzyć w tej chwili, w tych miesiącach najbliższych. Zobaczcie tu kolejny szczyt w rejonie 350, który został pobijany znów po wielu miesiącach następnych. I tu mieliśmy lekkie wahnięcia w tym rejonie były, że wybicie było no tam 10-15 zł wyżej i był ten jeden miesiąc, gdzie było cofnięcie, a więc rynek się zatrzymał, natomiast też zobaczcie, nie na długo, nie spowodował jakiejś wielkiej korekty, długiego przesiadywania na tych poziomach samych, tylko za chwilę była kontra w kolejnym miesiącu, utrzymanie tego wyniku, tego poziomu i jak ten poziom się zaczyna tak mocno trzymać, mimo że nawet nie jest pobity, no to to są właśnie takie wstępne sygnały, że no jest szansa, żeby to już szło w górę. Kolejne wybicie już było dużo lepsze, z małymi tu przerwami to tak naprawdę kurs już mocno, mocno wzrastał. Więc gdybyśmy takie analogie chcieli wysnuć, no to zupełnie spokojnie jest też szansa właśnie, żeby te poziomy były nawet tak powiedzmy z miejsca przebijane, więc nawet tej korekty mogłoby nie być. Oczywiście no znów nie wiemy do końca, jak będzie tym razem, ale biorąc właśnie charakterystykę tej spółki, tego akcjonariatu, jeżeli tak samo się zachowa, to jest spora szansa, że nawet z tych poziomów może jakiejś dłuższej, specjalnej korekty by nie było. My oczywiście będziemy tutaj cały czas patrzeć pod kątem tych oporów, żebyśmy sobie to tak bardziej realnie nasze ewentualne wejście, czy też posiadanie waloru rozpracować, żebyśmy się nie podkręcali tym, że dobra, jednak nie będzie tutaj hamowania. Liczymy ten scenariusz, przyjmujemy taki mniej optymistyczny, że co gdyby jednak było to hamowanie. No i patrząc, <clears throat> przepraszam, na tygodniowy wykres, Widzimy, że mamy takie dwie przestrzenie. W pierwszej przestrzeni już się znajdujemy i to byłby poziom po prostu 150 zł, plus minus oczywiście, bo widzimy, że notowania były ściągane, czyli co było wyżej, to w każdym tygodniu, o i tutaj, i tutaj były próby zepchnięcia tego kursu. Finalnie to się tutaj w 24 roku w wakacje udało. Było wybicie o te 50 zł wyżej, no a później szybkie cofnięcie i rynek się całkowicie zmienił na spadkowy na kolejne miesiące. Więc można rozpatrywać te dwie przestrzenie albo jako jedną całość, czyli od 150 do, przepraszam, od 750 do 800. Nawet tu lokalnie mamy 813. Natomiast generalnie no, można to rozbić na to, co mamy teraz, czyli już mamy pierwsze cofnięcia kursu w tym tygodniu. Z rejonu 760 mamy cofnięcie pod kreskę 750 zł. No i pytanie właśnie, co się dalej zdarzy. Czy stąd by się ewentualnie zaczęła korekta, czy jednak rynek zaneguje te przestrzenie i będzie chciał wybijać na 800. Tak więc tak czy inaczej widzimy, że dochodzimy do tej przestrzeni, do tych przestrzeni takich, które mogą spowodować tę korektę. To jest jakby, to stawia ten wykres w takim świetle, że właściwie lepiej teraz to już mieć i się szykować do ewentualnej ucieczki, niż kupować ten BUDIMEX, ale tylko i wyłącznie pod kątem tych oporów. Bo zobaczcie, jak rzucimy okiem na tygodniowy wykres, to on idzie po prostu pięknie. Cały czas w górę i tu nie ma na razie żadnych śladów, żeby to się miało zatrzymać. Tu nie ma jakichś konkretnych wahnięć. Wszystko jest ułożone bardzo ładnie. Mało tego, na dziennym to jeszcze lepiej wygląda. Na dziennym idziemy z podlinijki i z tej podlinijki tak naprawdę ta linijka jest bardziej przy SMA 30, zobaczcie, czyli tutaj była reakcja taka dokładnie z rejonu SMA 30. Tutaj dochodziły te knoty w tę przestrzeń, gdzie ta średnia się znajduje. Tak więc ogólnie w komfortowej sytuacji są bardziej osoby, które to posiadają, niż które by chciały teraz w tej chwili to nabyć, bo mogą się zwyczajnie spotkać z korektą, która może być dłuższa, może głębsza, no i wtedy jest problem z pozycją, tak, jeżeli teraz wejdziemy w ten walor. Ja się zastanawiałem nad tym walorem, opowiem wam, gdzie się zastanawiałem. Finalnie tego nie kupiłem. Oczywiście, jak wiemy, źle zrobiłem. Ja się zastanawiałem na tym wybiciu, czyli tu się to wszystko ładnie rysowało, była też taka ala filiżanka z łóżkiem, czyli innymi słowy dołek wyciągnięty, później jeszcze raz wyższy dołek i wybicie. No więc jakby ja się tu w tych przestrzeniach zastanawiałem, finalnie się nie zdecydowałem.
No ale to nie na jednej spółce się nie zdecydowałem, a poszła w górę, więc jakby nie ma sobie co tego zarzucać. No po prostu tutaj tak się to potoczyło, że byłaby to dobra pozycja, bo teraz też kupując po 600 z groszami, byłbym na dobrej pozycji, nawet sobie to zablokować na długi termin. Mógłbym tu zostać i pilnować nawet na zero pozycji, gdybym tak chciał zrobić. Ale to jest historia, tak było, nie zrobiłem tego, a teraz jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Co w takim razie konkretnie możemy zrobić? Kupno, sprzedaż. Zanim o sprzedaży, bo tam wiemy więcej, czy też możemy łatwiej to ugryźć, no to jeszcze o tym kupnie. Co my byśmy mogli tutaj zrobić, jeżeli chcemy nabyć ten walor? Generalnie, gdybyśmy się mocno uparli na ten BUDIMEX, to możemy go właściwie technicznie kupować w każdej chwili, no bo on wygląda dobrze w całym swojej okazałości. Ewentualnie no, można byłoby wykorzystać tę słabość lokalną, tą bliską słabość, czyli z tym knotem 760, który był dzisiaj. O, i powiedzmy, powiedzieć sobie tak, chcę bardzo mieć ten BUDIMEX, to był mój plan na życie, ja to chcę mieć i już jestem gotowy to kupić, ale skoro widzę, że jest 760 pik dzisiejszy z 10 tam 30 coś, a jesteśmy niżej, czyli wchodzi słabość, no to nie będę teraz na tej słabości kupował, zwłaszcza że jako cały wykres dzisiaj, zobaczcie, to się tak robi średnio dobrze, więc może po prostu zostawię to, poczekam na wybicie. Nie jest to aż tak daleko, 15, tak, 16 zł. Mogę poczekać i wtedy wejdę i zaryzykuję. Nie patrzę na to, że jestem na oporach, no trudno, chcę to mieć, rozkalkuluję sobie jakiś stop loss po prostu i wchodzę. Bo jakby tutaj, tak jak mówię, dzienny, zobaczcie, tygodniowy, to jest cały czas trend wzrostowy. To jest spółka, można powiedzieć, że jest w gazie z zagrożeniami, no tak jak sobie powiedzieliśmy, takimi, a nie innymi. Więc jedynym wentylkiem bezpieczeństwa dla nas jest ten tikowy dzisiejszy wykres, że nie kupujemy tego tu, tylko chcemy tu. No i może się tak zdarzyć, że nawet to nas by ochroniło, bo zwyczajnie mogą notowania po prostu spadać i spadać, i spadać i się okaże później, że faktycznie to dobrze, że w ostatniej chwili podjęliśmy taką decyzję. Zobaczcie sobie teraz dygresja mała na to CCC, które wczoraj sobie analizowaliśmy, też cieszące się dużą popularnością, jak mówiłem. No to zobaczcie, wczoraj co sobie powiedzieliśmy na CCC, że Takim pierwszym elementem zakupu to byłoby wybicie tych szczytów, które tam wczoraj się utworzyły, 123. Analizowaliśmy trochę niżej, jak zaczynała się korekta 119. No i co? I dalej jesteśmy drugi dzień, czekamy na wybicie, a kurs nie chce iść w górę, a my nie mamy po prostu tego waloru. Czekamy, bo jesteśmy na przykład tutaj. Już kolejny dzień się chronimy. Jeżeli to nie zechce dalej iść, może rynek się cały zmieni, może coś się wydarzy ogólnie zniechęcającego do akcji, notowania będą dalej spadać, dalej pozostaniemy poza rynkiem. Takim małym trikiem lokalnym, nawet o kilka złotych, nie wchodzimy w słabość, nie wchodzimy w tę korektę. Więc tutaj podobnie na tym Budimexie można coś takiego zrobić. Generalnie pamiętajmy, że tak jak powiedziałem na początku, uprzywilejowani są ci, co mają raczej niż co chcą w tym chwili mieć, z racji tych historycznych szczytów, do których się zbliżamy. No to właśnie, to możemy sobie ewentualnie zaznaczyć jakimś małą linijką ten zakup powyżej tych dzisiejszych maksów i niech to będzie takim poziomem oczywiście na jedynkę, że generalnie no, trzeba uważać z tymi zakupami, ale jak ktoś chce, to może się podpiąć pod trend w tym momencie. Jak nie, to po prostu czeka na rozwój wydarzeń, gdzie ewentualnie korekta będzie się utworzy. Co z tymi sprzedażami? No więc gdzie mamy te wsparcia? Myślę, że jak patrzymy na ten wykres, na przykład jak ktoś właśnie wszedłby powyżej 760, ale no wiadomo, rynek idzie do góry mocno, za bardzo na wykresach nie wiadomo, gdzie postawić tego stop lossa, bo cały czas wszystko idzie, nie ma jakichś twardych dołków, no to szukamy czegoś bliżej. Tak samo ci, którzy wchodzili na przykład po 540 albo po 560, też mogą być już zarobieni, no i mówią, dobra, no to skoro dochodzimy do jakichś maksów historycznych, może zawracać, będę tego pilnował już bliżej. No trudno, może mnie wywali z pozycji i pójdzie w górę, ale ja przynajmniej będę miał zysk, to jest najważniejsze dla mnie. Nie jest ważne, czy ja dałem się oszukać rynkowi, ważne, że ja oszukałem wszystkich innych i zebrałem im pieniądze. Po to tu jesteśmy, niestety, taka jest brutalna prawda. Jest takim moim zdaniem najbliższym miejscem byłoby zanegowanie tej świecy. I to jest stosunkowo bliskie miejsce, ale zaraz się trochę wytłumaczę, dlaczego tak postanowiłem. Tak jak powiedziałem, to byłby bardzo bliski stop loss. Natomiast tak, po pierwsze jest poniżej poziomu 700 zł, czyli poniżej tej okrągłej kwoty, która tam zawsze jakoś działa i więcej trochę spaja tego popytu ewentualnego, który tam może stać. Ale to nie jest to najważniejsze. Najważniejsze jest właśnie ta świeca, która dała wczoraj sygnał, że idziemy dalej z trendem. Całkowite jej zanegowanie oznacza, że coś jest na rzeczy może, że coś nie za bardzo tutaj funkcjonuje już, że może pierwsze rysy się tutaj pojawiają. To dwa. Trzy, bylibyśmy już minimalnie poniżej SMA 15 na dziennym wykresie. Oczywiście jak spojrzymy to sobie teraz do tyłu, to powiecie bardzo słusznie, no i co z tego, że poniżej SMA 15, jak tu poniżej SMA 15 to byliśmy już kilkanaście razy, więc nie ma to znaczenia. No i będziecie mieli rację, bo generalnie w tym wypadku nie będzie to miało większego znaczenia, ale jakiś tam elemencik dodatkowy jest, ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, głównym tutaj motywem jest przesłonięcie całe tej świecy. Dlaczego uparłem się tak do tej świecy? Bo generalnie często jest tak, że nawet w kontekście dziennego wykresu, zwłaszcza godzinowego, takie zasłonięcia niewiele mogą też zmieniać. Też zależy właśnie od charakteru tego wykresu. Natomiast tu popatrzmy sobie do tyłu. Każda duża świeca nie została przesłonięta od października. Czy ta, zobaczcie, duże było zejście, nawet tu, ale nie było do końca tej świecy. Tu mieliśmy dobrą świecę, czy tutaj, to wszystko nie zostało przekreślone. Korekty były, bo być musiały, czy też najczęściej są, nie zostały zamykane, domykane. Kolejne świece, tu również, zobaczcie, fajna, duża świeca w górę, korekty się doczekała, nawet tu głębszej, nie została przykryta. Jakby to jest mój główny tutaj takie alibi pod tą moją teorię, że ten stop loss poniżej już tych 700, czy też 698, 697 mógłby sobie stać. Mówiliśmy też o kolejnej rzeczy, jaką jest SMA 30, która jest tu bardzo respektowana. Też można byłoby to wykorzystać, ustawiając się pod tą średnią. Jeszcze sobie tak patrzę, szukam innych elementów na innych wykresach. Czy tu my coś mamy jeszcze konkretnego w tej przestrzeni? No nie bardzo. Patrzę na tygodniówkę, że ona ma SMA 15 w przestrzeni 646, no ale to jest oczywiście dużo dalej, więc na tym się raczej nie będziemy skupiać. Więc kolejnym poziomem byłoby zanegowanie tego SMA 30 i ono jest 683. Natomiast myślę, że moglibyśmy sobie to dać trochę dalej, bo dosyć bliskim poziomem, to jest dosyć bliska przestrzeń między tym stop lossem a tym, więc można byłoby dać poniżej 670, nawet 665, tak sobie myślę, ten poziom. Tutaj mamy jakieś dołki, które się tworzyły, jakieś mini wsparcia, no i też ta średnia właśnie 45, która ona jeszcze jest na linii, ale będzie się podnosić. Z każdym dniem będzie wyżej, więc za chwilę ten poziom 665 będzie też, no będzie poniżej, po prostu poniżej tego. No tutaj może pogrubimy to na dwójkę, żeby wskazać, że jest to jednak troszeczkę bardziej taki no bezpieczniejszy poziom, czy raczej należałoby może szukać tego wsparcia w przestrzeni właśnie poniżej 665. Natomiast pamiętajcie, że już to zanegowanie właśnie 700 zł w tym momencie może być takim, zwłaszcza dla tych, którzy są zarobieni, nie? Czyli jakby mają tę perspektywę, że już tną to blisko, to jak najbardziej ten poziom jest ok. Szukam właśnie czegoś, co byśmy mogli tu znaleźć jako taki poziom dla długoterminowców, bo ten 665, no teoretycznie jak ktoś tutaj jest na długi termin, jest trochę za blisko, ale właśnie robi się tu problem, jak zawsze na wykresach, które w ostatnich okresach idą mocno w górę i spoglądamy w dół szukać wsparcia, to mamy kłopot, bo gdybyśmy chcieli tutaj długoterminowo spojrzeć na to, no to pierwsze, co nam się rzuca, to poniżej 500 zł powinien być ten stop loss. No i można byłoby go tam rozpatrywać, jeżeli ktoś naprawdę tu jest na lata na tej spółce i pewnie należałoby go nawet tam w tej chwili trzymać, dopóki nie utworzy nam się tutaj na tygodniówce jakiś konkretny dołek wyższy, czyli powiedzmy jakaś korekta by się tu utworzyła z tych przestrzeni od 800 w dół i później znowu wybicie jakieś w górę, no to wtedy mamy ten dołek taki na tygodniówce istotniejszy, gdzie możemy się tam szukać wsparcia przy tamtym dołku. Zresztą też zobaczcie, i średnie na tygodniówce są te główne w okolicach w tej chwili 600 zł, więc najwcześniej można by też nawet tę linię wykorzystać. Zobaczcie, którą tutaj wcześniej prowadziłem jako taką pomocniczą, gdzie chciałem wam pokazać, gdzie próbowałem, czy myślałem o wchodzeniu, to ona w tej chwili też jest poniżej 600 zł, nawet 580, więc dla długoterminowych graczy myślę, że takimi poziomami wsparcia, pod którymi należałoby ewentualnie uciekać, właśnie długi termin to jest poniżej 580 w tej chwili, Albo poniżej 500 zł. To są takie poziomy jeszcze właśnie dla takich graczy dłuższych. 580, no to będziemy tu widzieć, możemy sobie to zaznaczyć. 580 to jest tutaj poziom. Nie będzie on tu miał dużo wspólnego z tym wykresem, ale może już zaznaczę to na jednym wykresie, żebyśmy mieli obraz, gdzie są te poziomy do stop lossów. I drugi był 500. No to on się tutaj też nam zmieści. Tutaj ta 500 akurat będzie bardziej logiczna na tym dziennym wykresie, bo mamy ten dołek z października, wrzesień, październik, który właśnie też możemy go nawet sobie zaznaczyć po tej dwójce, że niech to będzie taki dla tych długoterminowców taki poziom, że dobra, tam postawię, tam, ja to mam na lata, jest to 1/25 moich inwestycji, ten BUDIMEX, to niech sobie to tam na razie stoi, tak na wszelki wypadek, gdyby się wszystko zawaliło, cały rynek, to chociaż ratuje kapitał i tyle. Więc tak bym to rozplanował, jeżeli chodzi o BUDIMEX. Głównie no właśnie jest problem z tym zakupem, prawda? No zawsze na takich wykresach, tam ktoś pytał o ABPL. Na razie chyba nie będę analizował tego AB. Właśnie może tam odpiszę w komentarzu po prostu, jak ta sytuacja wygląda. Bo tam jest też podobny problem, że to AB wybiło się na nowe historyczne poziomy i sobie idzie. I ja wiem, że są różne techniki dziwne oszacowania, gdzie to może dojść, ale jak dla mnie jak się wykres otwiera w górę, to tam jest sky is the limit dla mnie. Po prostu jest tak dużo emocji, tak nie ma właściwie poziomów, <laughs> dokąd to może dotrzeć. Wtedy ja zazwyczaj szukam bardziej okrągłych cyfr. Dla mnie po prostu, że coś się na przykład, tak jak w tym przypadku, gdyby nam się otworzyła przestrzeń 800 do góry, tam 820, no to ja bym bardziej spoglądał, że rynek może się napędzać w stronę po prostu 1000 złotych. Nie szukałbym innych tam linii czy FIBO. Nie jestem do końca do tego przekonany. Zresztą wiecie, no jakby zawsze do końca tego nie wiemy, a co nam może najpewniej pokazać, że coś się kończy, że załamuje się po prostu wykres, czyli załamuje się w pierwszej kolejności godzinówka, dzienny wykres i tam należy szukać później po prostu takich przestrzeni, że no uciekamy z tej pozycji, więc taki jest problem właśnie z tymi wykresami, jak one już są troszeczkę we wzrostach, jeżeli chodzi o zakupy. To BUDIMEX nie jest jakoś specjalnie nagrzanym wykresem, że tam pionowo coś idzie. Oczywiście nie. Więc jakby tutaj jest, do tego nie mam zarzutu, żeby tu wchodzić na taki pionowy wykres, bo to nie jest pionowy wykres. Tu bardziej zarzut jest trochę, jeżeli chodzi o wejście w pozycję ze względu właśnie na te Na te maksy, które mamy, te historyczne. Pamiętacie, może jakiś czas temu Orange robiłem i mówiliśmy o, nawet tutaj wszystko to sobie zostało zapisane, więc zobaczcie, mówiliśmy, wtedy dochodziliśmy do tego ograniczenia, czy byliśmy gdzieś tutaj na początku. Teraz Orange wciąż idzie, więc on jest w tym gazie, ale cały czas jest w przestrzeni dużego oporu i gdzieś tam przy 12 hamuje. Jak to będzie? Czy tu będzie faktycznie stop tego wzrostu? Na razie jak patrzymy na tygodniowy, tego nie widać. Lokalnie, na dziennych też tego nie widać. Zobaczmy sobie na godzinowy wykres. To tutaj też widzimy, że tak naprawdę nie ma tutaj hamowania. Nie widać tego hamowania, choć jako cała strefa jest cały czas to opór i tutaj może się jeszcze dużo dziać. Dobrze, kończymy w takim razie. Wracamy do tego Budimexu. Przepraszam, że tak trochę skaczę po innych spółkach, ale bardziej dla takich edukacyjnych informacji, żebyśmy sobie mogli też porównać tę sytuację na innych wykresach i myślę, że to jest edukacyjnie to jest ok. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że tutaj te wątki są z innych spółek. 25 minut, 26. Myślę, że analiza taka znów dosyć długa, ale na przyspieszonym tempie można oglądać i będzie ok. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.